Ej, nie no, 20% z historii to jest mega dobrze. Ja miałam chyba... Kurczę, nie pamiętam, bo to już 3 lata temu było. A z roku na rok to coraz łatwiejsza ta matura. Za moich czasów to jeszcze ciężko było. No, także teraz ty 20, bo jest łatwo. Ja jak było trudno, to miałam jakoś 80. Ale nie no, serio, super wynik. Mamo, tato, chyba nie muszę wam przypominać, kto jest waszą najmądrzejszą córką.
Tato, są wyniki matur.
Ty w tym roku pisałaś maturę?
Serio?
To ile ty masz lat?
19, tato.
A podstawówkę kiedy skończyłaś?
Nie no, ty tak poważnie?
Oj dobra, z historii jak ci poszło?
No z historii słabiej, 30%.
Słucham?
Ale ze wszystkich innych matur miałam 100.
Zakała rodziny.
Ej no, a reszta przecież poszło mi super.
Historia i przysposobienie obronne. To są dwa najważniejsze przedmioty. Reszta mnie nie interesuje. 90% z polskiego, no piękny wynik. A Ania z twojej klasy ile miała?
No 100.
To czemu ty tylko 90?
Ale z matematyki miałam więcej niż Ania.
Dobra, to się do Ani nie porównuj. Do lepszych masz równać, a nie do gorszych.
No, przed chwilą.
Ile zjesz kotletów na obiad?